Siema, ja jestem Reiwilo i w tym odcinku odbierzemy sobie te oto darmowe skrzyneczki, które mamy tu na sklepie i pogramy sobie jedną rundkę Power League, bo jak wiecie, doskonale był koniec sezonu. Zresetowało mi pucharki jakieś pięćset ponad. Dostałem tyle star pointsów, ile widzieliście na początku. A teraz jak widzicie, powoli otwieram skrzynki. O, bonusik jeden i megaboxik. Jest świecąca jedyneczka, jest Star Power, ale to jest szok bitewny do szelki. To jest tylko szok bitewny do szelki, który pewnie każdy z was ma, bo kto normalnie nie ma. Na przykład ja nie miałem szoku bitewnego. Także średnio się cieszę. A teraz lećmy zagrać jedną gierkę na Power League. Bardzo szybko dobrało jest B B, także mam nadzieję, że przyjemny odcinek. Możemy też pogadać trochę o moim kanale, bo mogą zejść zmiany. Pewnie się pytaliście, gdzie, gdzie odcinek? Od półtora tygodnia nie było odcinka, a, a tak naprawdę to trochę nie miałem co nagrywać. Biorę Jeskę. Ja też chcę, aby to nie był tylko ten kanał, żeby to nie był tylko kanał z Brawl Stars, nie. Żeby, żeby pojawiały się na nim też inne gry, żebyście mieli... I mam nadzieję, że wam się to spodoba. Napiszcie, co byście chcieli oglądać u mnie i postaram się to dla was nagrywać. E, no, planuję też wbicie stu subskrypcji, także polecajcie kanał swoim znajomym. Jak to nagrywam, brakuje tylko siedem subów. Także lecimy, nie śpimy i mam nadzieję, że to naprawdę nam się uda zrobić. Może jeszcze w tym tygodniu, jak naprawdę będziecie dobrze, bo na sto subów nagram jakiś kozacki specjal, także oczekujcie. Ehm. Oj, zacięło mi B S w ogóle. No i co? No i No i też planuję odbić Diamond jeden na, na Sol, na Power League. Tak a propos. W ogóle zły gadżet zebrałem, to jest ciekawa sprawa też. O dobra, nie, nie strzelił bramki, już myślałem. Aha, dobra, ten Gene. Nie mam pytań, co zrobił. Dziwne to było. Tam każdy na ulcie teraz jest. Kurczę, blade. Dobra, strzeliliśmy pierwszą bramkę. Ale to nie znaczy, że od razu mamy wygrać cały mecz, nie? Kurczę, Franek strzelił jak chciał. To mi się nie podoba. Eee, kurczę, przyciągnęli mnie, ale dobra. Dobrze. Bardzo dobrze. Kurczę, ta Nita na takim low była i tu jeszcze porobiła. Ale szkoda, że zły gadżet zebrałem, nie popatrzyłem. Dobra. Spokojnie. Uff, dobrze, że nie można strzelić samobój, bo pewnie już by był. Wybijam piłkę do boku. Yy, tutaj Stu robi. Stu robi, ale sam debil. jeden jeden. Kurczę, Franek tu siedział. Trzeba czekać na dogrywkę. Mamy piłkę na ich połowie. Tu, tu muszę ich ładnie pobijać. O, w końcu się to udało. No, strzelcie tą bramkę. Dobra, Daryl strzelił. Nie strollował, tylko od razu strzelił, także propsy dla niego, propsy dla Daryla. No i właśnie to, co mówię, napiszcie, co wy chcieliście, co chcecie, żebym nagrywał, bo tak jak już mówię, na sto subów będzie kozacki specjal. Możecie też napisać, co chcielibyście na sto subów, bo z chęcią przeczytam wasze propozycje. Bo chcę, żeby ten kanał mój jak najbardziej się rozwinął. I mam nadzieję, że tak się też stanie. I, no i będzie fajnie. Dobra, strzeliliśmy bramkę. Daryl przyciągnięty, ale to nic.
Dobra, oj. Uj, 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 mamy przypał teraz. Niepotrzebnie Daryl trochę tam ultował też. U, dobra. Uff, obroniłem to jakoś. Muszę się skupić na graniu, a nie, a mniej na gadaniu. Także dlatego też tak mówię mało. Dobra, ciśniemy ich tam. Ty jakby Daryl to teraz strzelił, to byłby taki hicior. Kurczę. Franuś to wybił. Skurczybyk. Dobra, powoli obijamy, nie ma co się spieszyć, mamy, mamy przewagę bramkową. Aj, znowu kurk. Nie udało mi się porobić Franka. Gorzej gram ogółem, jak zauważyłem od jakiegoś czasu, że właśnie gorzej gram. Kurczę, ten Daryl. Dobra, znowu obroniłem. Fart. Pół minuty. Najważniejsze jest teraz w sumie bramki nie stracić. Bo, bo to będzie bardzo ważne, aby bramki nie stracić. Dobra, raczej nie stracimy. O, tu mam kolejne działo. To sobie postawię. Dobra. Nie, już na mnie trafią. Nie ma kto trafić w ogóle. Za daleko wszyscy są. Wygraliśmy na spokojnie. No siema, Eugeniusz. No i takie meczyki to ja lubię grać na odcinkach. Od razu lepiej. Nie? I tak sobie powoli st- trochę straciłem. Mam nadzieję, że mam czterdzieści cztery dni na odbicie Diamenta jeden w tym sezonie. Także trzymajcie za mnie kciuki. A ja się już z wami będę żegnał. Trzymajcie się i może już za dwa trzy dni do zobaczenia. Cześć!